Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest 12 listopada 2024 roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest Energy Drink, codzienny przegląd informacji sektora energetycznego. Zapraszam. Oto informacje, które przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Zaczynamy od informacji dnia. Pułapka Gazpromu w Mołdawii. Mołdawia, pierwsza ofiara kryzysu energetycznego podsycanego przez Gazprom, może mu ulec pomimo zwycięstwa prozachodniej prezydent. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow uznał, że Maja Sandu, zwycięska w ostatnich wyborach prezydenckich w Mołdawii, nie jest prezydentem. Prozachodnia polityk jest krytykowana przez Rosjan za stanowczą politykę, ale kryzys energetyczny może ją zmiękczyć. Warto przypomnieć, że w 2014 roku nie uznała rządu na Ukrainie, Rosja, powstałego po Euromajdanie, po czym ruszyła do nielegalnej aneksji Krymu i wojny w Donbasie. Marionetkowa Republika Naddniestrza zaopatruje Kiszyniów w energię i ciepło, a znajduje się pod kontrolą Rosji. ECS podaje, że Mołdowa Gaz rozmawiał z Gazpromem o wznowieniu dostaw do Mołdawii przez Ukrainę w 2025 roku. Docierał ten gaz tylko do Naddniestrza od 2022 roku. Po rozmowach z Gazpromem w Petersburgu mołdawska firma planuje teraz rozmowy z operatorem ukraińskim GTSOU oraz jego mołdawskim odpowiednikiem VMTG. Wznowienie dostaw od Gazpromu na potrzeby Mołdawii, a nie tylko marionetkowej Republiki Naddniestrze, cofnęłoby wysiłki Kiszyniowa na rzecz uniezależnienia od gazu z Rosji. Należy przypomnieć, że Mołdawia jako pierwsza odczuła kryzys energetyczny podsycany przez Rosjan od 2021 roku, kiedy Gazprom ograniczył jej dostawy w sporze o warunki. Pisałem o tym w październiku 2021 roku. Pomogła wtedy Unia Europejska i interwencyjne dostawy z Polski. Gaz z Rosji miał już nie wrócić. Mołdawia zdołała dotąd rozwinąć giełdę energii oraz dostawy przez połączenia transgraniczne z Ukrainą i Rumunią. Sprowadza cały gaz spoza Rosji i jest wspierana finansowo jako członek Europejskiej Wspólnoty Energetycznej. Teraz pozostałe informacje. Nie ma potwierdzenia o przyszłości pełnomocnika do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej. Według premiera miał zostać przedstawiony po zaduszkach, ale jeszcze do tego nie doszło. Najnowsze plotki sugerują, że zostanie przedstawiony 12 listopada.
Niektóre rozwiązania dotyczące emisji CO2 rozbrajają Europę, powiedział premier w kontekście konkurencji z USA. Mamy średnio 2,5 razy wyższe ceny energii na kontynencie, a Polska jeszcze wyższe. Nie będziemy mieć energii jądrowej ani gospodarki wodorowej jutro, powiedział premier, deklarując osłony socjalne transformacji energetycznej. Mechanizmy osłonowe na rynku energii mają zostać utrzymane na dotychczasowym poziomie w 2025 roku. Pierwsza energia z atomu na Pomorzu w 2036 roku. Stopniowo przygotowujemy się do rozszerzenia zakresu prac na placu budowy, powiedział prezes Polskich Elektrowni Jądrowych Leszek Juchniewicz podczas konferencji Europower 2024. Badania geologiczne są niezbędne do rozstrzygnięcia wszelkich kwestii związanych z posadowieniem reaktorów, wskazał Juchniewicz w odniesieniu do spekulacji na temat wyboru technologii między palowaniem a zastępowaniem gruntu pod reaktory. Pierwszy blok elektrowni jądrowej na Pomorzu ma być gotowy w 2035 roku. Potem pewnie rok testów i podanie do systemu pierwszej energii, powiedział Juchniewicz. To jest istotne z punktu widzenia zadłużenia do obsługi. Według Pawła Gajdy, dyrektora Departamentu Energii Jądrowej Ministerstwa Przemysłu, aktualizacja programu polskiej energetyki jądrowej ma zostać przedstawiona w formie szkicu do końca tego miesiąca, do końca listopada. Pojawi się tam krótka lista lokalizacji drugiej elektrowni. Resort przemysłu zbada, czy będzie potrzebna trzecia i w jakiej technologii. Dokumentacja takiej inwestycji jak elektrownia jądrowa, właściwie sporządzona i przystosowana do warunków lokalnych, stanowi istotną część kosztorysu. To 5 do 8% wartości całego projektu, mówi Mirosław Kowalik, prezes Westinghouse Electric Poland na Europower 2024. Polsko-niemiecki Sojusz Wodorowy ma pierwsze środki. Gaz System z Polski i Gascade z Niemiec analizują rozwój wodoru po obu stronach Odry. Projekt Pomeranian Green Hydrogen Cluster zyskał dofinansowanie unijne w wysokości 190 tysięcy euro na analizy. Zielony wodór potrzebuje wodorociągów. Jest porozumienie Taurona i Fundacji Instrat. Jego celem jest wsparcie przedstawicieli Taurona i partnerów społecznych w procesie aktywnego planowania i zarządzania sprawiedliwą transformacją w południowej Polsce. Instrat na bazie pozytywnych doświadczeń z Wielkopolski Wschodniej, współpracy ze związkami zawodowymi ZEPAK oraz prowadzenia dialogu z Komisją Europejską rozszerza swoją działalność.
PERN rozstrzygnął przetarg na zaprojektowanie dwóch nowych zbiorników na produkty naftowe o łącznej pojemności 66 tysięcy metrów sześciennych. Zadanie to powierzono gdańskiej spółce Industria Project, która w postępowaniu przetargowym zaproponowała najkorzystniejszą ofertę. Planowane zbiorniki o pojemności 33 tysięcy metrów sześciennych każdy mają powstać w bazach paliw PERN w Kawicach oraz w Koluszkach. Inwestycja stanowić będzie nie tylko kolejny etap rozbudowy pojemności magazynowych spółki, a także jeden z elementów szerszego programu inwestycyjnego, którego celem jest dodatkowe umocnienie bezpieczeństwa energetycznego kraju przy jednoczesnym realizowaniu bieżących potrzeb klientów PERN. Stowarzyszenie Przemysłowe BDI szacuje, że blokada dostaw litu z Chin do Niemiec kosztowałaby do 115 miliardów euro ze względu na zagrożenie gospodarcze, z uderzeniem w sam sektor samochodowy wartym 42 miliardy euro. Chińczycy dostarczyli połowę litu potrzebnego Niemcom w 2024 roku. Dunkelflaute, czyli mała wietrzność i nasłonecznienie w Niemczech, ogranicza podaż energii ze źródeł odnawialnych jak w Polsce. Między 4 a 10 listopada produkcja energii z OZE sięgnęła 30%, a z paliw kopalnych 70%. Przyspieszone wybory zmniejszają szanse na przyjęcie przepisów wspierających budowę elektrowni gazowych do pracy w podstawie. 5 miesięcy przed inwazją Rosji na Ukrainie został przedstawiony raport o wpływie projektu Nord Stream 2 na bezpieczeństwo energetyczne, dający zielone światło certyfikacji tego projektu potrzebnej do budowy. Według Frankfurter Allgemeine Zeitung ten dokument przygotowała ta sama kancelaria, która potem pomagała Nord Stream 2 AG spółce Gazpromu. Agencja TASS podaje, że Parlament Europejski chce przyjąć rezolucję wzywającą do blokady tankowców naftowych z Rosji w cieśninie La Manche. Rezolucja ma być przedmiotem głosowania z końcem listopada. Szykowany jest 15. pakiet sankcji za inwazję Rosji na Ukrainie z opcją embargo na LNG z Rosji. UK Defence Journal podaje, że statek szpiegowski Rosji o nazwie Jantar przyglądał się wybrzeżom Norwegii i Wielkiej Brytanii, a także przepłynął cieśniną La Manche. Działo się to w czasie ćwiczeń wojskowych USA oraz Norwegii. Jantar często zbliża się do infrastruktury krytycznej NATO. Według Wall Street Journal rosyjski rząd rozważa fuzję paliwową Gazpromnieftu, Rosnieftu i Łukoila. Ma poprawić pozycję negocjacyjną tych firm w Azji, szczególnie w Chinach. Powstałby w ten sposób drugi gracz na rynku po Saudi Aramco. Rusza szczyt klimatyczny COP29 w Baku. Główne tematy to finansowanie podnoszone przez kraje rozwijające się oraz odejście od paliw kopalnych promowane przez kraje rozwinięte. Chiny i Indie krytykują plan obciążeń emisji CO2 z regulacji CBAM proponowanej przez Brukselę.
New York Times podaje, że Donald Trump wybierze na sekretarza stanu Marco Rubio. Jest on znany m.in. z gorącej krytyki projektu gazociągu Nord Stream 2 na etapie budowy, gdy administracja Joe Bidena poszła na układ z Angelą Merkel o jego ukończeniu. Mike Waltz ma zostać doradcą do spraw bezpieczeństwa. Krytykował zniesienie sankcji wobec Nord Stream 2 i oczekiwał większych wydatków Europy na zbrojenia. W międzyczasie Financial Times ustalił, że Unia Europejska może uwolnić do 392 miliardów euro na promocję przemysłu obronnego Europy. Ropa Brent tanieje w okolice 71 dolarów przez wizję nadpodaży na rynku w 2025 roku. Według BOFA wzrost podaży spoza kartelu OPEC sięgnie w przyszłym roku 1,4 milionów baryłek dziennie. Nadwyżka ma sięgnąć 730 tysięcy, zmniejszając znaczenie porozumienia naftowego OPEC Plus o cięciach wydobycia o w sumie 3,6 milionów baryłek obowiązującego do końca 2025 roku. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne oczywiście jutro. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.